Niesiemy na drogi Wielkiego Postu ten ból Kościoła za tych, którzy zdradzili Chrystusa, za grzeszników zatwardziałych. Taka jest szczególna intencja dzisiejszej naszej modlitwy. Nasze zbawienie przyszło przez krzyż. Pragniemy tę tajemnicę pojąć, zrozumieć i wreszcie skonfrontować z naszym życiem osobistym. Nie sposób wobec tego zbawczego zdarzenia przechodzić obojętnie. Nie sposób stawiać się na jednej linii innych ważnych zdarzeń, które dotykają życia ludzkiego. One się nigdy nie będą równoważyć. Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Serce me czemu całe nie truchlejesz wobec tajemnicy miłości ukrzyżowanego? Tak pytał z wyrzutem siebie i swoich współczesnych ksiądz Wawrzyniec Benik, autor słów Gorzkich żali. Tamto pytanie, adresowane do ludzi XVII wieku, jest pytaniem skierowanym do nas, ludzi naszego czasu. Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Bo przecież te dusze oziębłe wciąż są obok nas, ileż jest dusz zatwardziałych. Gorzkie żale nie tracą i dziś nic na swojej aktualności. A zatem gorzkie żale, przybywajcie, serca nasze przenikajcie. Dziś dla zobrazowania tej zatwardziałości pragnę przytoczyć Wam, kochani, krótkie opowiadanie. Puk, puk. Otwórz, święty Piotrze. Kto tam? Ja, miłość. Jaka miłość? Chrześcijańska. Święty Piotr uchylił nieco podwoli, ale całkiem ich nie otworzył, gdyż doświadczenie nauczyło go wielkiej ostrożności. Więc przez szparę tylko zapytał: a ty tu czego chcesz?
Schronienia. Jak to schronienia? Bo nie mam gdzie się podziać. A przecież kazano ci mieszkać na ziemi. Ale ludzie mnie wypędzili. Bójże się Boga! Więc dla kilku złych ludzi wyrzekłaś się swojej świętej służby i swego posłannictwa? Mnie nie kilku ludzi wypędziło, ale wszystkie ziemskie narody. Święty Piotr roztworzył całkiem drzwi, wyszedł na zewnątrz raju i siadł przed bramą na kamieniu. Cóż to się stało? Zapytał zaniepokojony. Ale cóż to? Widzę, że nie przyszłaś tu sama. Kogóż to z sobą prowadzisz? To moje córki. Sprawiedliwość, litość i prawda. Wypędzono je także? Tak. Nie ma już dla nas miejsca między narodami na ziemi. Ciągle mówisz o narodach ziemi, a przecie zastanów się. Ludzie zawsze grzeszyli przeciw tobie. Narody zawsze wiodły wojny, a jednak nie uciekłaś od nich. Ludzie grzeszyli. Narody wiodły wojny okrutne, ale w głębi swego serca miały wiarę i przekonanie, że to ja powinnam być podstawą życia. Teraz ta wiara wypaliła się do cna. Nie zostało z niej ani śladu. Święty Pietrze, dlatego naprawdę ja już nie mam nic do roboty na ziemi. A skądże to poszło? Zapytał święty Piotr. Miłość chrześcijańska wyciągnęła ramię ku dołowi, kiedy w otchłani przestrzeni widać było wirującą kulę ziemską i ukazawszy na niej ciemną plamę, odrzekła: stamtąd. Święty Piotr utkwił oczy w ową ciemną plamę, patrzył długo i wreszcie rzekł: Widzę miasto, a w nim i naokół mnóstwo pomników. Pomników tego, któremu na imię było Nienawiść. Tak, nienawiść.
Poznaje to i mówi: więc puść mnie, święty kluczniku. Zaraz, tylko powiedz mi jeszcze, czy nie próbowałaś pójść gdzieś indziej? Poszłam na zachód, ale tam cały kraj stronnictwa. Nawet bracia brać nienawidzą, że zupełnie nie było miejsca dla mnie. Ale mogłaś pójść dalej, za morze. Nie miałam pieniędzy. Na drugą stronę od miasta nienawiści. Nie miałam paszportu. Nigdzie nie mogłaś. Nigdzie. Więc gdyby nasz Pan ukrzyżowany chciał znowu stąpić na ziemię, święty Piotrze, nie puszczono by go i wyszydzono. Nastała chwila milczenia. Po czym apostoł podniósł głowę, spojrzał ze smutnem zdziwieniem na miłość chrześcijańską i zapytał: ale powiedz mi wreszcie, co im zastąpi jego naukę i ciebie? A ona odrzekła: powiadają, że rybki z wydry. Chrystus nie chce, abyśmy byli częścią tego tłumu jerozolimskiego, który mijał na drodze. Chrystus nie chce, abyśmy byli ludźmi o zatwardziałych sercach, dla których liczy się tylko rachunek ekonomiczny. Chrystus pragnie obudzić w nas gotowość do gestu Weroniki, która chustą otarła jego zmrożoną krwią twarz. Szuka pośród nas Szymonów z Cyreny, którzy pomogą mu dźwigać krzyż, pomagając tylu ludziom cierpiącym, którzy są wokół. Należy w nich dostrzec Chrystusa dźwigającego krzyż. Chce w nas wykrzesać ofiarność Józefa z Arymatei, który wielkodusznie oddaje przygotowany dla siebie grób na spoczynek dla umęczonego ciała. Dziś wraz z całym Kościołem stajemy pod krzyżem miłości ukrzyżowanej. Stajemy obok Matki, pod której sercem Słowo stało się ciałem. I w ten dzisiejszy wieczór kierujemy ku niej słowa pieśni, która staje się naszą modlitwą. Matko, coś miłości zdrojem, spraw niech czuje w sercu moim ból Twój u Jezusa Bóg. Spraw, by serce mego żałem, by radością życia całą stał się dla mnie Chrystus Bóg. Amen.